Cześć wszystkim, z tej strony Wiki i witamy Was serdecznie w nowym odcinku podcastu Niezrównoważone.
I Ola. Dzisiaj już zaczniemy sobie akcentem świątecznym. Zaraz zaczyna się nam grudzień, zaczyna się kupowanie prezentów, szał, co komu wybrać. No i w sumie chciałyśmy dzisiaj taki poświęcić odcinek, żeby dać wam parę propozycji na trochę zdrowsze alternatywy prezentów świątecznych.
Tak, mam nadzieję, że wyprzedziłyśmy wszystkie influencerki i zdążycie nawet jeszcze przed Black Friday sobie coś zakupić, jeśli nasza lista Wam się spodoba.
<laughs> No to jaką masz pierwszą propozycję, bo nie wiemy w sumie, co przygotowałyśmy na bieżąco, więc zobaczymy też, jak się synchronizujemy, czy w ogóle wpadniemy na różne pomysły. Jestem w sumie ciekawa, czy coś wymyślimy nowego.
No ja pierwszą rzecz mam dobrą oliwę z oliwek.
Okej, nie miałam tego na liście, to mi się podoba, no.
Żeby... O. No, oliwa z oliwek nie jest najtańsza, tak taka fajniejsza, żeby kupić na przykład prosto z Włoch i tak dalej, na przykład jeszcze w jakimś fajnym, ładnym opakowaniu, no to myślę, że to jest taki koszt około 100 zł, więc myślę, że w tej cenie no to jest mega fajny prezent, zwłaszcza właśnie dla osoby, która lubi gotować, ale też na przykład jeśli macie kogoś w rodzinie, a pewnie często zdarzają się takie przypadki, że są osoby, które mają już jakieś zalecenia od lekarza a propos, żeby zmienili jakieś właśnie swoje nawyki, jeśli chodzi o jedzenie i na przykład osoby, które tam mają podwyższony cholesterol czy cukrzycę, no to zaleca się, żeby ta oliwa z oliwek została wprowadzona zamiast smalcu, masła i tak dalej, więc myślę, że jak wykupicie tą oliwę tej osobie, no to się na pewno nie zmarnuje.
No nie. No, szczerze uważam, że to jest super pomysł. Ja bym się mega ucieszyła, bo uważam, że koszmar każdej osoby, która próbuje żyć zdrowo, to jest jak nagle walnie ci drop, że kończy się oliwa z oliwek i nie wiem, jeszcze proszek do prania i nagle musisz wydać 200 zł tylko na te dwie rzeczy. Więc szczerze, jakbym dostała zapas oliwy z oliwek na święta, to bym była w niebo wzięta. No a to, co ty mówisz, to w ogóle można jeszcze bardziej rozszerzyć, że nawet dla osób, którym na przykład szkoda jest na nią wydawać, no to dla każdego lepsza jest oliwa z oliwek, no ewentualnie olej, ale no jakby fajnie, żeby ta oliwa z oliwek się też pojawiała w diecie. No więc w ogóle to jest właśnie taki super przykład zdrowego prezentu, który po prostu urozmaici życie, polepszy życie tej drugiej osoby. No uważam, że jest to na pewno lepsze niż kupienie na przykład kolejnej butelki wina albo właśnie jakiegoś alkoholu, nie?
Tak, możemy pójść nawet jeszcze o krok dalej i też nie, jeśli macie osobę, która już tak totalnie, powiedzmy, jest w tym świecie takim takiego zdrowego odżywiania i tak dalej, no to można nie tylko oliwy z oliwek, ale też kupić jak na przykład jakiś olej z czarnuszki, z awokado, takie tłoczone na zimno.
A, no tak.
Jest bardzo dużo sklepów też takich polskich, które mają takie oliwy w swoim asortymencie, więc myślę, że tutaj na pewno coś fajnego znajdziecie.
Tak, no ale na pewno oliwa z oliwek jest najbardziej uniwersalna, super. Ja może zostając w tym akcencie jedzeniowym, no to na pewno uznałam, że takim bardzo fajnym prezentem, który na pewno nikt nie będzie na niego narzekał, no to jest kupienie na przykład fajnej kawy albo herbaty. To jest takie może niekoniecznie w tych, że tak powiem, kategoriach zdrowej żywności, ale uważam, że taka dobra jakościowa kawa, dobra jakościowa herbata, jeszcze można dorzucić do tego jakiś fajny miód albo, nie wiem, właśnie syrop, który będzie trochę lepszym zamiennikiem niż cukier. No to jest fajny pomysł, ale oczywiście jako alternatywę do takich typowych dodatków typu na przykład słodycze, tak? Więc na pewno z jakościowej kawy i herbaty bym się ucieszyła, jeśli ktoś by mi to dorzucił do prezentu, na przykład zamiast dodatkowej paczki żelków albo czekolady.
Tak, no i tutaj jeśli chcecie, macie większy budżet na prezent, no to na przykład zestaw kawa plus jakiś fajny termos i tak dalej, no to super.
A, no tak, w ogóle można to jeszcze rozszerzać, nie?
Tak.
Że właśnie o kubek. W ogóle ja w zeszłym roku na urodziny dostałam właśnie taką kawę speciality, bo to też dużo teraz ludzi mówi, że idziemy do kawiarni na kawę speciality i w ogóle, no i serio przyznaję, że ona naprawdę jest o wiele lepsza. No, na tym też ten, że tak powiem, trend, czy tam sposób przygotowania kawy, bo w sumie aż tak się na tym nie znam, polega, że to jest lepszej jakości kawa, no i ona przez to jest po prostu droższa, więc to nie jest też kawa, którą dostaniemy gdzieś tam w Lidlu czy w Biedronce, więc właśnie myślę, że żeby sobie mieć tam na parę miesięcy spokojnie taką kawkę serio pyszną, no to dla mnie to jest super pomysł na taki dodatek inny niż taka typowa niezdrowa żywność, nie? No bo z innych dodatków to raczej dorzucamy właśnie jakieś słodycze, nie?
Tak, no ja mam takie kilka rzeczy, na których nie oszczędzam i na przykład kawa jest na pewno jednym z nich, że nie pamiętam, kiedy kupiłam jakąś taką kawę, nie wiem, marki Auchan na przykład, coś takiego, wiesz o co chodzi, że
No.
nie, ani nigdy w sumie.
Właśnie ja z tymi sklepowymi nie umiem po prostu aż tak ich rozróżniać, więc niestety tutaj aż tak się na tych kawach też nie znam, żeby wybierać fajniejszą, ale raczej staram się nie kupować tych najtańszych, bo jednak no tutaj widać różnicę.
Pewnie niektórzy lubią, a i tak dalej, ale Dobra, no to ja dalej mam też takie jeszcze jedzeniowe rzeczy, no to mam zestaw na przykład jakichś fajnych superfoods albo zestaw fajnych przypraw, żeby pójść sobie na przykład do takiego sklepu z ekologiczną żywnością i właśnie kupić na przykład jakąś morwę białą, jakieś fajne daktyle, albo na przykład te daktyle smakowe dorzucić do prezentu.
O, tak. To nie jest lokowanie produktów, ale jakby to jest przepyszne.
Tak, no jakieś takie, wiesz, świeże przyprawy.
Nie wiem nawet jak one się nazywają? Nie pamiętam.
True Date?
A, no tak. I to są daktyle, które są właśnie w takich smakach jak żelki, ale nie mają w ogóle w składzie cukru. Mają właśnie sam błonnik, kwasek cytrynowy i chyba tyle. I właśnie nie wiem, czy nie. No nie mają nawet słodzików, więc właśnie to jest dla mnie najbardziej crazy tutaj.
Tak, tak. Są naturalnie słodkie i no obie jesteśmy od nich uzależnione, więc polecamy. Więc no takie superfoods myślę, że też mega fajny pomysł. No już też myślę, że dla osoby, która jest bardziej zainteresowana tą zdrową żywnością, no bo jakieś fajne przyprawy, albo właśnie takie dodatki, nie wiem, siemię lniane i tak dalej, jakaś spirulina do koktajlu.
Okej, a z drugiej strony widzę taki akcent, że właśnie to jest też fajny prezent dla osób, które się totalnie na tym nie znają. W sensie, że dajesz na przykład taki koszyczek właśnie takich małych próbek na przykład, jakiś taki prezentowy i tu też myślę, że jest fajne, żeby ktoś sobie właśnie odkrył te rzeczy. Właśnie ja miałam na swojej liście a propos tego też jako alternatywę do dawania słodyczy albo czekolad, albo żelek, albo jakiś pralin, tak, no bo raczej do prezentu też chcemy dodać jakieś Raffaello, albo Ferrero Rocher, albo Kinderki, wiesz, zależy też dla kogo kupujemy, zazwyczaj myślę, że to się pojawia. No to ja miałam, myślę, że podobne do ciebie właśnie jakieś orzechy fajne, albo właśnie też miałam właśnie jakieś daktyle, jakąś dobrą granolę, coś w tym stylu, coś, co też jakby wykorzystamy później.
Tak. No ja mam jeszcze taki pomysł, że na przykład jeśli się zdecydujecie na te superfoods, to no one są troszeczkę, mają takie bardziej powiedzmy skomplikowane nazwy często i tak dalej. To możecie zrobić na przykład takie jakieś karteczki, żeby napisać w ogóle na co to jest, jak się tego używa i tak dalej, że można dorzucić na przykład do owsianki, czy do koktajlu i tak dalej, nie?
O. Kurde, super pomysł, bo na przykład to, co powiedziałaś pierwsze, nie mam pojęcia, co to jest. Morwa biała, tak to powiedziałaś?
Tak, no to jest no tak
<laughs> Nie wiem, co to jest, do czego to się używa.
zdrowe, no też takie, ale no morwa biała to jest jak owoc, więc takie jak suszone, nie wiem, śliwki.
A, okej. Czyli to jest jak daktyle, coś w tym stylu, w sensie, że na słodko?
No to smakuje tak, no to jest taki no bakalie, coś takiego, nie?
A, okej, okej. No więc widzisz.
Z bakali, ale bardzo zdrowe, więc
Więc, ale kurde, no to co powiedziałaś jest mega pomysłem, że właśnie zrobić taki poradnik, coś w tym stylu, bo też dajesz wtedy ten akcent od siebie i uważam, że taki koszyczek, właśnie tak jak mówisz, dostania jakichś przypraw, właśnie takiej większej jakości niż tylko te, wiesz, z Knorra i tak dalej, no to myślę, że jest super pomysł.
Też, no, też w jakichś fajnych, na przykład, wiesz, w opakowaniach i tak dalej. Też jest super.
Tak, na przykład od razu z jakimś przepisem.
Tak, dużo osób na przykład chyba na cynamon lubi więcej wydać, bo jest taki cynamon wiesz, w sklepie, który kupisz, ale są też takie laski cynamonu i tak dalej. No i one są lepszej jakości i tak dalej.
Tak, no albo na wanilię, nie wiem, żeby nie kupować cukru, więc uważam, że to jest mega fajny pomysł.
No więc myślę, że super.
Dobra, no ja zmieniając, myślę, że teraz trochę bieg, to na przykład uznałam, że ja bym się bardzo ucieszyła, tutaj może trochę ocenisz ten akcent, że ja bym się bardzo ucieszyła, dostając na przykład bon na jakiś trening, w sensie, że na przykład na zajęcia, nie wiem, z jogi albo pilatesu.
Też to miałam na swojej liście.
Tak, myślałam też o takim bonie, bo na przykład mi by tego brakowało, o bonie na właśnie trening na przykład personalny z trenerem. Tylko na przykład tutaj myśląc o tym, wpisując na tej liście, tak jak z jogą i pilatesem mam takie spoko, raczej każdy lubi i tak dalej, to mam wrażenie, że na przykład danie komuś, kogo nie wiemy, albo chcemy zachęcić na przykład też do aktywności fizycznej, no to czy nie wiem, czy to może być trochę nie takie obraźliwe, że nie wiem, komuś wykupujesz trening u trenera.
No, to jest takie. No, zależy dla kogo, nie? Że jeśli wiecie, że macie osobę, która już mówi od dłuższego czasu, że bardzo by chciała pójść, ale nie może się zebrać, albo jest to za drogie i tak dalej, no to wtedy tak.
Mhm. Mhm.
No ale jeśli totalnie nie znacie osoby, no to bym w ogóle w to nie szła, bo nawet wtedy może chodzi, nie? Nawet nie wiecie tego.
Nie, to tak, ale chodzi mi, że nawet tak w członkach rodziny, nie?
No.
Coś w tym stylu, ale myślę, że na pewno taki bon na zajęcia sportowe, niekoniecznie takie na siłowni, tylko właśnie tak jak mówię, joga, pilates, nie wiem, jakieś tańce, cokolwiek, to myślę, że jest mega fajny sposób, że ktoś sobie to potem wykorzysta i to też jest jednak taki aktywny prezent, więc myślę, że jest to bardzo no, fajna rzecz, z której ja na pewno bym się ucieszyła.
Tak, no myślę, że jeśli jesteście też bliżej z tą osobą, no to możecie pójść potem razem na ten trening, żeby kupić dla dwóch osób, na przykład na tych reformerach, co też jest troszeczkę droższe, więc nie każdy może sobie na to pozwolić, więc jeśli macie na to taki budżet, żeby komuś wykupić taki trening, no to myślę, że mega fajnie.
A, no to w ogóle, no tak. Tak. Też się zgadzam, no.
No to ja z podobnych rzeczy mam masaż.
O, to sobie dałam na swoją listę do Mikołaja, bo serio, jakby to jest świetna rzecz.
No, serio.
W sensie dostanie masażu Gdzie serio to jest jednak taka rzecz, która kosztuje, ale to są jakby warte wydania pieniądze, no ale nie jest to coś, na co możesz sobie pozwolić tak, nie wiem, raz w tygodniu, raz nawet, no dobra, no może raz w miesiącu ewentualnie, ale i tak myślę, że dla niektórych to jest ciężko, a jednak to tak bardzo, wiesz, fajnie relaksuje, no w ogóle poprawia twoją, no, walkę ze stresem, żebyś się odstresował. No super. I możesz też sobie wykorzystać, kiedy chcesz, więc w jakimś gorszym okresie pójść sobie nagle na masaż, no to to jest super sprawa. No
Znowu nas odwiedził Zbyszek, więc możecie go przywitać. Jeszcze jeśli chodzi o ten masaż, no to myślałam też o ewentualnie fizjoterapeucie i tak dalej, no ale no nie wiem, też nie wiem, czy to pasuje do prezentu, ale wiem, że dużo masaży wykonuje, dużo masaży są masaże często są wykonywane przez fizjoterapeutów, więc jak ktoś ma jakiś problem, no to wtedy też może coś.
Tak. Ale to znowu jest taki właśnie. Tak. Zależy, jakbyś to nazwała, bo uważam, że jakbyś kupiła komuś bon na masaż i tym masażystą byłby fizjoterapeuta, albo na zasadzie na masaż leczniczy, coś w tym stylu, bo ja bym chętnie też bym taki przyjęła, to jest jednak coś innego niż na po prostu bon na wizytę u fizjoterapeuty, nie?
O, coś takiego.
Kurczę, to jest takie głupie, ale z drugiej strony ja bym marzyła o tym, żeby dostać po prostu bon na terapię, bon na fizjoterapię, bon na masaż, wiesz.
No. Mam jeszcze jakiś pakiet badań, jakichś takich pro, analiza.
No, o, dosłownie, pakiet badań. I ja uważam, że jednak, ale jednak jak ja to mówię nawet, to ja bym na przykład to nie kupiła komuś temu, bo czuję po prostu ten taki, wiesz, zgrzyt, że ktoś dostanie pakiet badań na święta, wiesz, już jakby cały czas myślisz o tych chorobach i jeszcze na święta masz dostawać pakiet badań, więc jednak fajnie to utulić właśnie w taki aspekt, że to jest masaż leczniczy, taki, żebyś się zrelaksował i coś dla ciebie, a nie, że znowu musisz, wiesz, tu lekarz, tu coś tam i trzeba jakby iść dalej w te praktyczne rzeczy, no.
Tak. No. Tak. Tak, a z drugiej strony mam takie wrażenie, że to jest właśnie super, bo na co dzień właśnie każdy to odwleka jakby, bo nie chce, nie ma czasu, jest za drogi i tak dalej.
No tak.
Że no ja też bym się mega z takiego <laughs> prezentu ucieszyła, nie?
No tak, no, ale to myślę, że jest to taka cienka granica, że zależy, komu to kupujesz, nie? Więc ja uważam, że jednak, ale zgadzam się z tą tendencją, bo uważam, że w święta powinno się dostawać prezenty, na które szkoda ci jest wydać pieniędzy samemu. To jest jakby moja zasada ogólnie, więc jeśli jest ci szkoda wydać na jakiś bardzo specjalistyczny pakiet badań, no to dla mnie why not, nie? Albo właśnie na przykład jakąś, wiesz, zabieg na przykład u jakiejś kosmetyczki, coś na twarz i tak dalej, no uważam, że super sprawa, nie?
Tak samo.
Na pewno lepsza niż właśnie kolejna butelka albo kolejna paczka słodyczy, co nie? No to ja w sumie chyba już ostatnie na liście mam. To są wszelkiego rodzaju książki, takie poradniki albo właśnie takie prozdrowotne książki. Przyznaję, że na przykład w zeszłym roku miałam taką sytuację, że wtedy Wrzosek, Michał Wrzosek, doktor, wydał książkę i w ogóle teraz w tym roku też wydał książkę i ja ją mega bym chciała dostać akurat, tą cykliczną rewolucję właśnie o kobietach i wydał ją właśnie z panią taką ginekolog, którą też obserwuję, więc w ogóle ja się dowiedziałam o tej książce od niej i potem nagle zaczyna reklamować to, że ona to z nim napisała i ja miałam takie, co jest, jakby o co chodzi, więc akurat ją bym chciała dostać, kiedy ją przeczytam, nie mam pojęcia, ale chciałabym ją dostać.
Wiem, którą. Tak.
Natomiast właśnie w zeszłym roku on wydał taką książkę a propos odchudzania i w ogóle zdrowego trybu życia, ale no głównie jakby z takim akcentem, że jak jakby, nie pamiętam jak ona miała tytuł, ale to nieważne. Ale no miała ten akcent jednak odchudzania. No i ja bardzo jako córka chciałam kupić tą książkę rodzicom, w sensie obojgu rodzicom, żeby dowiedzieli się, bo uważałam, że w tej książce no on bardzo ładnie opisał no wszystkie akcenty związane z dietą, wszystkie mity dietetyczne, potem tam była część treningowa. Sama przejrzałam tą książkę, no i była ona mega merytoryczna, taka, że każdy powinien mieć te podstawy, jeśli chodzi właśnie o zdrową dietę. No ale właśnie z tyłu głowy miałam takie, czy oni tego nie zrozumieją źle, wiesz, o co chodzi, że ja nagle im daję książkę o odchudzaniu i wiesz, i czy to nie jest jakby taka, no jednak słaba rzecz, żeby komuś dać, co nie?
Mhm.
Natomiast jak pytałam się też swojej terapeutki i tam z nią jakby o tym rozmawiałam, no to na przykład ona mi tam doradziła, że fajną rzeczą jest napisanie jednak takiej dedykacji, która trochę to tłumaczy, że na przykład ja napiszę dedykację coś w stylu, że małe zaproszenie do mojego świata, kocham Ola, to już jakby totalnie daje inny wydźwięk, że nie muszę się tłumaczyć, ale o to mi chodzi, że właśnie, że ta książka nie ma być dla nich jakąś znakiem, że mają się odchudzić i że ja ich oceniam, tylko chodzi o to właśnie, że chciałabym, żeby mieli tą wiedzę i ten rąbek właśnie tego mojego świata, w którym się no, przemieszczam i w który całą sobą wierzę, no a jednak nie jestem w stanie ich tego wszystkiego nauczyć, no bo też tylko o tym byśmy gadali wtedy. Ale ogólnie właśnie uważam, że wszystkie książki, a ta historia była po to, żeby pokazać, że właśnie no może w tych takich dwuznacznościach wystarczy dać jakąś kartkę, dedykację, która tłumaczy właśnie to, czy tłumaczy, no po prostu daje ten akcent, że to nie jest po to, żeby kogoś czegoś nauczyć, tylko że po prostu jest to fajna rzecz, żeby wiedzieć, nie?
Tak, no mega fajny pomysł i myślę, że możemy wam tutaj może gdzieś wyświetlimy takie książki, które my polecamy, dietetyczne, no bo też jest dużo tych takich
Tak. A, średnich.
właśnie z takiego, no powiedzmy z drugiej strony <laughs> dietetyki. Ja mam jeszcze no takie rzeczy jak jakaś odzież, w sensie ubrania sportowe, na przykład fajne termo, bo to jest, myślę, że mega przydatne, nawet jeśli ktoś nie ćwiczy, ale po prostu przyjdzie czasami jakieś bardzo duże oziębienie i tak dalej i takie fajne termo, ale z wełny merino czy coś takiego, no to to jest super sprawa, góra, dół.
Okej, też o tym myślałam. Mhm. Mhm.
Czy nawet właśnie niektórzy się śmieją, że dostają co roku skarpetki na święta, to można też kupić takie porządniejsze właśnie z wełny merino, których
Mhm, tak. Ej, dostanie skarpetek na święta to jest super rzecz, tylko że trzeba to ubrać.
no.
Ja uważam, że takie rzeczy trzeba robić dobrze, bo na przykład ja mam tradycję z moją siostrą, że co roku, nie wiem od ilu lat, kupujemy mojemu tacie skarpetki na święta i on je kocha, dlatego że my jakby co roku każda skarpetka jest jakby, ma na sobie element, który nam się kojarzy z nim. W sensie, że nie wiem, na skarpetkach jest narciarz, na skarpetkach jest pingwin, na skarpetkach jest grzybek albo coś w tym stylu, że jakby co roku dostaje jakąś inną rzecz związaną jakby z nim na tych skarpetkach, a ja na przykład co roku dostaję od dziadków piżamę i jakby też mogłoby mi się to już znudzić, ale te piżamy są zawsze takie spoko, że jakby to jest taki uniwersalny prezent, który jest zarąbisty, tylko właśnie to muszą być takie fajne, przemyślane już te takie basic rzeczy, bo uważam, że też dostanie, nie wiem, fajnych kapci, no to jest super rzecz, tylko właśnie to muszą być już takie porządne, a nie po prostu kupione w jakimś random sklepie, że w ogóle nie są ciepłe na przykład, nie?
Mhm. No to jest super. Mhm.
Więc uważam, że twój pomysł, żeby to jeszcze były właśnie super ciepłe, wełniane skarpety, no to na pewno się każdy z nich ucieszy.
No i ja mam jeszcze jedną rzecz, bo ty już nic nie masz, czy coś na coś wpadłaś?
Chciałam powiedzieć do tych ubrań, że mówiłaś jakby o odzieży takiej sportowej właśnie typu termo, ale ja uważam, że też właśnie, żebyśmy nie zapominali o jakimś fajnym na przykład seciku sportowym.
Mhm. Tak, to też miałam w tej po prostu dziedzinie ogólnie taka odzież sportowa, czy też dresy, czy coś takiego.
Tak. Tak, bo uważam, że na przykład jak ktoś dostanie zarąbisty secik sportowy, no myślę, że te sety to bardziej dla kobiet, a dla mężczyzn jakieś fajne właśnie bokserki, właśnie jakieś fajne, no spodenki, bokserki to chyba jest bielizna, <laughs> dobra, ale no, że spodenki albo właśnie jak właśnie t-shirty takie, które oddychają, no to od razu kogoś po prostu zachęci też do robienia tych ćwiczeń.
Spodenki. Spodenki na siłę. <laughs>
No każdy się czuje lepiej jakby w matching secie, no.
Prawda.
Ja mam jeszcze jedną rzecz jedzeniową, o której zapomniałam, to żeby zrobić taki box ze składnikami na jakąś konkretną potrawę. Na przykład już na przykład na carbonarę i mieć już makaron jakiś fajny, też fajny włoski, kawałek sera pecorino romano, kawałek guanciale na przykład, wiesz, żeby zrobić taki już gotowy, że nikt nie musi nic kupić, tylko jak nie masz co ugotować, no to masz taki już gotowy zestaw.
Tak.
Też fajna opcja dla studentów, uważam, zrobić taki jakiś właśnie z fajnymi gotowymi daniami, czy coś takiego.
Prawda. Prawda. Właśnie a propos tego, no to też uważam, że spoko byłaby, wracając do książek, no to właśnie po prostu właśnie książka też kucharska, niekoniecznie związana z dietetyką, ale właśnie na przykład z jakimiś fajnymi przepisami, jakiś e-book.
Mhm.
Jedyny minus e-booków, które są często mega super, no to jednak ciężko je jest dać na prezent, no jak one są w wersji online. No więc wiadomo, że to jest praktyczniejsze, no ale jednak chcesz coś włożyć do tej koperty.
Tak.
Ale ogólnie jeszcze teraz mi wpadło do głowy, bo chyba tego nie mówiłyśmy, o fajnych butelkach na wodę. Bo wiem, że powiedziałaś wcześniej o termosie na przykład i takich butelkach, kubkach, butelkach termicznych, ale ja uważam, że właśnie no, butelka na wodę potrafi serio uratować życie w sensie, no po prostu, żeby ją mieć przy sobie, szczególnie, że większość z nas pije za małą ilość wody i myślę, że właśnie taka bardzo ładna, właśnie szklana butelka, albo nawet jak taka Dafi, no które też kosztują swoje, no to jest mega fajny pomysł, żeby ktoś po prostu miał i zaczął z niej korzystać, ale i uważam, że też mega fajnym prezentem są wszelkiego rodzaju właśnie takie rzeczy typu, no takie użyteczne, że na przykład dzbanek filtrujący jakiejś lepszej jakości, właśnie szklany, nie taki plastikowy, z jakimś zestawem właśnie filtrów, no bo szczerze, no też często ludziom jest szkoda na to pieniędzy, a to jest mega fajna rzecz, jakby żeby mieć w domu. Może właśnie taka nie pierwszej potrzeby, no bo możemy pić wodę z kranu, ale jeśli ktoś na przykład, nie wiem, nie lubi smaku wody z kranu, bo ja tak mam na przykład, nie wiem, w Katowicach, że w Krakowie mi mega smakuje, a w Katowicach właśnie średnio i wtedy ten filtr jednak ratuje sprawę. No ale to nie jest taka rzecz właśnie pierwszej potrzeby, więc czasami jest ci jednak szkoda na to pieniędzy.
No to myślę, że tak wygląda nasza lista. Nie wiem, czy ja już powiedziałam wszystko, co chciałam.
Tak, chyba tak. Tak, no myślę, że najważniejsze rzeczy zawarliśmy. No ja szczerze, personalnie ucieszyłabym się z każdego z tych rzeczy i w sumie mega się cieszę, że aż tyle rzeczy się nie powtórzyło.
Ja tak samo. <laughs> Mhm. Tak więc oczywiście jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach i mamy nadzieję, że ten film Wam pomoże w wybieraniu prezentu.
Dokładnie tak. I tak jak co odcinek, bardzo ładnie <laughs> prosimy o lajkowanie, komentowanie, przesyłanie dalej i subskrypcję naszego kanału.
I jeszcze przypominamy, że tak jak wiecie, prowadzimy serię, w której nasi widzowie mogą opowiadać swoje historie tutaj u nas na odcinku, u nas w naszym podcaście. Więc jeśli jesteś taką osobą, która chciałaby opowiedzieć, nie wiem, o chorobie, z jaką się zmaga, o ciężkiej sytuacji, o wizycie u lekarza, u dietetyka, która była bardzo nieprzyjemna, o zmaganiu się właśnie z jakimiś zaburzeniami odżywiania albo w ogóle problemem z odżywianiem, to zapraszamy do kwestionariusza w opisie. Możecie się tam zgłosić, a my się z wami skontaktujemy.
Tak, więc dziękujemy za oglądanie i do następnego.
Do następnego!